Chociaż może widzą, nie wiem.
Witam wszystkich na kanale Team Roślina. Dzisiaj ze mną jest Dawid.
O! Cześć.
Spoko, nie przejmuj się, jakby ten. Dzisiaj jesteśmy na miejscu zbrodni. Zostawcie subika i lajka, bo ten tutaj koleś, który ma tutaj jakieś swoje rzeczy, las nam wycina. Zobaczcie autentycznie. 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej. No i zobaczcie. Czy tak wygląda normalny, gęsty las? No raczej nie. Jest pełno tego drewna, kurczę, no nieładnie tak. Jakby te drzewa na pewno miały w sobie, teraz to będzie naukowo. Przygotujcie się na spanie, bo trochę będę teraz przynudzę. Drzewa mają w sobie, magazynują CO2, trawią je latami, jak nie milionami lat. I w momencie wycięcia takiego drzewa, jak przykładowo to, co było drzewem, ale już nie jest, bo jest rozwalone, powiedzmy, no to CO2 idzie z powrotem do atmosfery, więc to jest chore. Jakby ten vlog nie będzie jakiś długi, ale ja chcę wam tylko przedstawić ludzką głupotę. Tego słupa też tu nie było. Nie, bo może jednak był. Nie wiem, ale nie kojarzę go.
No ja też. Ostatnio tu też byłem.
Pierwszy raz go widzę na oczy. Więc jakby las już jest, to jakby lasem, to jest las, to jest. Ale to? Jakby ja wiem, że to jest tylko pasek. Ale to nie jest normalne. I słuchajcie, jakby mam nadzieję, że osoba, która to robi, ogląda ten film. I jeśli oglądasz ten film, osoba, która tnie to wszystko, to wiedz, że jesteś idiotą i nie jesteś człowiekiem, tylko potworem bez serca. I oficjalnie nazwę cię K. A. Nie, jakby Dawid, wiesz, o co chodzi.
Tak, dokładnie.
Tylko nie chce mi się cenzurować tego, bo jeszcze wyjdzie, że 18+, kurde, ten kanał. Więc wylesili wszystko, postawili słupy i zabierają nam las. A to musi być świeże, bo pachnie. Jeszcze, nie? Jak pachnie, to świeże. Ślady. Oczywiście wiadomo czego. To będzie na tyle w tym dzisiejszym krótkim vlogu. Subskrybujcie, łapkujcie, pamiętajcie, jakby lasów nie wolno ciąć. Jeśli cokolwiek zrobiliście drzewom, to jesteście chamami i debilami. Trzymajcie się, pa pa.